Cuda doktora Mikołaja. Zgodnie z zapowiedzią przedstawioną w ostatnim odcinku na tym kanale YouTube'owym, chciałbym dzisiaj rozwinąć temat naszkicowany w lutowym numerze Ikara mojego autorstwa z cyklu inspirowanego rokiem profesor Wilhelminy Iwanowskiej. Wspomniałem w tym ostatnim felietoniku krótko o pomyśle pani profesor, by beatyfikować Kopernika. No cóż, jak wiemy, Kościół katolicki nie podchwycił tego pomysłu, a tak e, przewrotnie chciałbym powiedzieć, że może szkoda. Tak więc proponuję wyobrazić sobie alternatywny proces beatyfikacyjny, rodzaj intelektualnej zabawy, pół żartem, pół serio. Ale rodzi się pytanie, kto miałby decydować o wyniku tego procesu. Otóż y, proponuję, by wysoką komisją byście wy, wy, byli wy, drogie słuchaczki i drodzy słuchacze. Jak przebiega taki proces? Pokrótce. Aby kogoś uznać za błogosławionego, kandydat lub kandydatka musi być męczennikiem. No tutaj ten warunek, całe szczęście, może dla Kopernika nie został spełniony, mimo że miał obawy przed głoszeniem tej teorii, nie spotkał się on z prześladowaniem. Niestety dosięgnęły one jego następców, zwolenników jego teorii, przede wszystkim Galileusza. No ale w każdym razie Kopernikowi został oszczędzony ten los. Drugim warunkiem jest to, ażeby kandydat, kandydatka, no już dalej będę może używał tylko jednej formy, oczywiście wiedząc, że miałem na myśli obydwie płcie. W każdym razie musi się kandydat musi się wykazać tak zwaną heroicznością cnót, tak to ładnie brzmi. No i, i musi być przynajmniej jeden cud pośmiertny uznany za to, że został, nastąpił on za pośrednictwem czy wstawiennictwem kandydata. Szanowna komisjo złożona z moich słuchaczy, w tym miejscu chciałbym przedstawić trzy, aż trzy cuda, które bym przypisał sprawczości Kopernika. Oto nie jeden, ale trzy cuda doktora Mikołaja.
Cud pierwszy. Ocalenie Torunia od zniszczeń wojennych w dwudziestym wieku. Toruń niemalże od samego początku istnienia pełnił w mniejszym lub większym stopniu funkcję twierdzy, punktu strategicznej obrony. W czasach krzyżackich do roku drugiego pokoju toruńskiego, jak pamiętamy zapewne ze szkoły, zawartego w roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym, był on miastem nadgranicznym. Zaledwie parę kilometrów od murów miejskich przebiegała granica biegnąca na rzece Drwęcy, wpadającej do Wisły. Zawieruchy dziejowe spowodowały, że Toruń powrócił do funkcji nadgranicznej podczas dziesięcioleci zaboru pruskiego. Granica znowu wróciła nad Drwęcę. Tym razem po jej drugiej stronie znajdowało się Imperium Rosyjskie. No, z wyłączeniem krótkich okresów istnienia Księstwa Warszawskiego i autonomii Królestwa Polskiego, tak zwanej Kongresówki, co trwało do roku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego. No, z wyłączeniem właśnie z tych okresów. Po nich Prusacy uczynili nadgraniczny Toruń twierdzą, i to twierdzą pierwszej klasy, jedną z największych w całej Europie. Do dzisiaj pozostałością po niej są rozsiane w terenie Torunia liczne forty. Ja sam nie jestem specjalistą z tej dziedziny, ale jeśli ktoś chciałby się coś więcej dowiedzieć na ten temat, to najlepiej odwiedzić Muzeum Twierdzy Toruń, które znajduje się tuż przy Starówce w jednym właśnie z takich obronnych założeń. Ponadto jego znaczenie strategiczne, znaczenie strategiczne Torunia wynikało z położenia nad przeprawą przez Wisłę. Do mniej więcej roku tysiąc pięćsetnego była to przeprawa promowa, a następnie mostowa. I tu ciekawostka. Mimo tych uwarunkowań czyniących z Torunia potencjalny cel ataków, wyszedł on w zasadzie bez szwanków zarówno z pierwszej, jak i drugiej wojny światowej. Jednakże mało brakowało, a jego losy mogły się potoczyć w zupełnie inny sposób. Albowiem na przełomie roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i czterdziestego piątego Niemcy uznali miasto za twierdzę i co pociągało za sobą, że powinno, powinien się bronić aż do ostatniego żołnierza. Jednak w ostatnim momencie dowódcy Wehrmachtu zdecydowali się opuścić kopernikowski gród, przełamując zaciskający się już pierścień oblężenia przez Armię Czerwoną i ewakuując się w stronę Grudziądza.
Droga komisjo, czy Kopernik rzeczywiście nie czuwał więc nad swoim miastem? Fakt, że Toruń ucierpiał tylko w sposób minimalny w wyniku działań militarnych podczas drugiej wojny światowej, światowej, ułatwił proces tworzenia uniwersytetu. Tak więc z przymrużenia oka można by powiedzieć, że jeżeli miasto ocalało mimo zawieruchy wojennej, to dzięki wstawiennictwu świętego czy nieświętego Kopernika. I można by tu dodać, że Kopernik miał tutaj swój prywatny interes. W przeciwnym wypadku bowiem zapewne uniwersytet jego, noszący jego imię prawdopodobnie by nie powstał. Nie byłoby Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. A tak, nie będąc zniszczonym, Toruń nadal może być dumny ze swojej nienaruszonej starówki, pełnej dostojnych gotyckich budowli z czerwonej cegły, która przyciągnęła swoimi, swoim pięknem przybyszów z nad Wili. Cud drugi, powstanie uniwersytetu jego imienia, czyli jak gdyby kontynuacja cudu pierwszego. I ten cud może w najmniejszym stopniu nosi charakter cudownej interwencji. Ale jednak, gdyby nie imię Kopernika i pa- pamięć o nim w Starym Mieście, to może byli pracownicy Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie nie byliby tak chętni, aby zdecydować się na tworzenie nowego uniwersytetu właśnie w tym mieście. Co więcej, w tym miejscu można by dodać, że były rektor U S B, profesor Władysław Dziewulski, miał okazję zapoznać się z urokami nadwiślańskiego grodu jeszcze w swoich czasach wileńskich, gdy był pracownikiem U S B. Uczestniczył on bowiem w zjeździe założycielskim Polskiego Towarzystwa Astronomicznego, który odbył się w czterysta pięćdziesiątą rocznicę urodzin Kopernika w Toruniu. Czyli to był pierwszy cud związany z wielkim jubileuszem, czyli może jeszcze nie tak wielkim jubileuszem kopernikowskim, co nas kieruje w sposób płynny do cudu numer trzy. Cud trzeci. Budowa kampusu uniwersyteckiego od podstaw i przyznanie środków na rozwój radioastronomii. Trzeba pamiętać, że w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku wielkiego jubileuszu kopernikańskiego, Uniwersytet Mikołaja Kopernika był jeszcze uczelnią dosyć młodą, a jego byt w tym mieście ciągle nie był do końca ustabilizowany. Trzeba przecież pamiętać, że nie tak długo przed tą datą, w szczycie lat stalinowskich, władze komunistyczne rozważały nawet jego zamknięcie i przeniesienie naukowców do innych ośrodków akademickich, przede wszystkim do otworzonego Uniwersytetu w Gdańsku. W tym samym czasie zlikwidowano Wydział Prawa i radykalnie okrojono Wydział Humanistyczny, zawieszając nie, niektórych wykładowców w prowadzeniu zajęć dydaktycznych, zabraniając im po prostu prowadzenia tych zajęć. Po tamtym czasie uczelnia powoli odbudowywała swoją siłę i renomę. Jednakże dużą barierą dla rozwoju była baza lokalowa, a w zasadzie jej struktura, albowiem składały się na nią różne budynki porozrzucane w najrozmaitszych częściach miasta, przejęte od innych instytucji i często nieprzystosowane do celów naukowo-dydaktycznych. Nie wiadomo, jak długo by trwała taka niesprzyjająca rozwojowi uczelnia sytuacja, gdyby nie, no właśnie, znowu on, a dokładnie rzecz biorąc, wielki jubileusz jego pięćsetnych urodzin z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, hucznie obchodzony na całym świecie, a w szczególności oczywiście w mieście rodzinnym astronoma. W tym czasie U M K, trzeba to sobie uświ-, uświadomić jasno, był najmniejszym polskim uniwersytetem. W dodatku jako jedyny miał swoją siedzibę wtedy w mieście powiatowym. I oto za sprawą Kopernika stał się cud po prostu. W roku jubileuszu i w jego okolicach Toruń stał się prawdziwą mekką, do której pielgrzymowali nie tylko naukowcy, ale także dyplomaci, politycy, dziennikarze i ludzie kultury z całego świata. Także studenci były wymiany młodzieży się także odbywały. Najważniejsze międzynarodowe wydarzenia, takie jak Kongres Międzynarodowy Unii Astronomicznej, e, nadzwyczajny kongres, dokładnie rzecz biorąc, a także zjazd filozofów i historyków nauki odbyły się już w murach właśnie wtedy świeżo oddanych do użytku, e, budynków, e, nowego osiedla akademickiego na Bielanach. Myślę, że nawet gdyby Kopernik nie miał nic wspólnego z Toruniem, to w końcu doszłoby do budowy tego kampusu. Lecz, e, gdyby nie było jubileuszu, inwestycja ta najprawdopodobniej nie odbyła się na taką skalę i w takim tempie.
Tutaj trzeba dodać, że trochę w cieniu projektu na Piaskach w zachodniej części Torunia miała miejsce inna inwestycja w znajdującym się parę kilometrów od północnych rogatek miasta obserwatorium astronomicznym we wsi Piwnice, czy w majątku Piwnice. Mam tutaj na myśli zbudowanie nowej siedziby powoli, ale coraz bardziej dynamicznie rozwijającej się w Toruniu radioastronomii. Trzeba tutaj dodać, że zamierzenia inwestycyjne były znacznie, przewidywały o wiele większy rozmach tego projektu, ale i tak bardzo pozytywnie się skończyło to, że powstał w ogóle jakikolwiek budynek przeznaczony dla radioastronomów. No cóż, szanowna komisjo, myślę, że jasno wykazałem, iż Kopernik był błogosławionym, błogosławionym człowiekiem dla miasta Torunia. Skutki jego interwencji za światów były na pewno nieocenione dla naszego miasta. Ciekaw jestem, jaka je, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Zachęcam do podzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. Jestem ciekaw, czy może macie nawet jakieś inne propozycje cudów dokonanych za sprawą doktora Mikołaja. Dziękuję za uwagę.